Artur Adamski, jestem z Wrocławia. W latach 80. byłem najpierw działaczem podziemia młodzieżowego, potem Solidarności Walczącej. No i chciałbym Państwu przeczytać fragmentów parę krótkich mojego opowiadania pod tytułem Weekend konspiratora, w którym, tak jak wspomniałem tutaj we wstępie, każdy detal tej opowieści jest zapisem tego, co wydarzyło się naprawdę, zapisem tego, co w tamtych latach wypełniało dużą część mojego życia. Kiedy ktoś mnie pyta, czym była działalność w podziemiu, odpowiadam: oceanem poświęconego czasu, oceanem mozołu i zmagań z lękiem oraz upadkiem nadziei, ze strachem, że za własną nieroztropność zapłaci ktoś, do kogo dowlokę esbecki ogon, że któregoś ranka wpadną z hukiem do mieszkania ojca, który niedawno przeszedł ciężki zawał. Z lękiem o to, że za moje marzenia zapłacę nie tylko ja, ale też inni. Zaciągając się papierosowym dymem, jakby mimochodem spytał: jak ty to zrobiłeś, że nie nauczyłeś się palić? Chyba z powodu słabości. Pierwsza nasuwająca mi się odpowiedź jakby zainteresowała pytającego, który spojrzał na mnie z wyrazem niemałego zdziwienia na twarzy. Kiedyś po prostu doszedłem do wniosku, że i bez palenia jestem zdechlak. Interesująca koncepcja. Cicha uwaga Andrzeja zaprawiona była nutą podziwu. A ja przypomniałem sobie spotkanie sprzed wielu lat. Dziadek mojego podwórkowego kolegi posadził nas kiedyś w fotelach jakimś cudem wciśniętych do jego mikroskopijnego pokoju. Z prawdziwym zainteresowaniem słuchałem wtedy, co miał do powiedzenia ten człowiek sędziwy i życiowo doświadczony chyba jeszcze bardziej od większości jego pokolenia. Jesteśmy narodem z resztek, chłopaki. Tych jego najlepszych części już nie ma. Rozdarli, wydarli, rozszarpali, zakopali. Często nawet nie wiadomo, gdzie zakopali. Wy jesteście jak nowe włókienka wyrastające z tych resztek. Możecie skończyć jak szary strzępek poniewierany przez wiatr lub rozdeptywany na podłodze. Ale możecie też należeć do tych włókien, które rozdarte resztki zaczną splatać na nowo. Czy ja dobrze wtedy rozumiałem, co on chciał nam powiedzieć? Chyba lepiej zapamiętałem to, co mówił później. Bo to, że każdy z nas jest małym okruchem Polski, że każdy powinien tę Polskę sobie nosić i że każdy jest odpowiedzialny za chociaż ten malusieńki kawałek Polski, który sam stanowi, to już było raczej jasne. Potem dodawał, że może i my będziemy kiedyś musieli doświadczyć Syberii. A to znaczyło, że musimy być silni i że jeśli zechce nam się pić alkohol czy palić papierochy, to wtedy tej Syberii nie przetrwamy.
A wtedy zginiemy, nie tylko my, ale wraz z nami też ta odrobinka Polski, którą każdy z nas stanowi. Pamiętam, że słuchałem tego wtedy w zdumieniu. Nie miałem wątpliwości, że to jest coś bardzo ważnego i mądrego. Stąd i głupio mi było o cokolwiek zapytać. Milczałem więc tylko, a potem wiele razy się przekonywałem, że te słowa dziadka mojego podwórkowego kolegi jakoś we mnie zostały. Przypominały mi się wiele razy. Od najdawniejszego też dzieciństwa sam nie wiedziałem, dlaczego jedne słowa wywoływały we mnie bunt, czasem wzbudzały we mnie zdumiewającą wręcz agresję, a inne jakby wchodziły mi w duszę. I potem odkrywałem, że naprawdę mnie zdumiewało, że one jakoś żyją dalej razem ze mną. I może jeszcze jeden krótki fragment, jeśli można. Trzeba, żeby ktoś od nas jechał do Gdańska, a ściślej rzecz biorąc do Gdyni. Wystarczyło pół minuty, jaka zapadła po tym stwierdzeniu, żeby nie było wątpliwości, że owe ktoś od nas może oznaczać tylko mnie. W grupie, w której knuliśmy od długiego już czasu, byłem młodszy od 5 lat od najstarszego, następnego młodszego, a rozmiar moich życiowych obowiązków należał do najmniejszych. Wprawdzie oprócz mającego troje dzieci Krzyśka i w takim samym stopniu dzieciatego Maćka był jeszcze Andrzej, jednak on, główny nasz drukarz, nie dość, że chorujący na serce, to jeszcze jako niegdysiejszy internowany, znajdujący się pod mniejszą czy większą obserwacją SB, nie wchodził w grę. O permanentnie ściganym, tropionym Tośku, najstarszym z nas i de facto szefie, nawet nie śmiałem pomyśleć. Ktoś utrzymywał ten kontakt z wybrzeżem, ale zdaje się, że właśnie wypadł z obiegu, powoli ciągnął Krzysiek. Co to znaczy? Czy znaczy to, że coś się stało? Spytałem. O ile wiem, raczej nie, ale ten, który jeździł, z jakichś przyczyn już jeździć nie będzie mógł. W szóstym roku po wprowadzeniu stanu wojennego nie musiałem pytać o nic więcej. Znałem dziesiątki ludzi podejmujących decyzję o zaprzestaniu działalności. Tym razem wcale nie musiało to oznaczać, że zrezygnował ktoś do tej pory kursujący na trasie Wrocław-Gdańsk. Może uznano, że na tej trasie jest już zbyt znany, a może musiał zająć po kimś miejsce gdzieś, gdzie był bardziej potrzebny. Po chwili Krzysiek próbował kontynuować. Wiesz, wprowadzenie w takie miejsce jakiejś doraźnej osoby... Wiem, przerwałem, świetnie wiedziałem, o co chodzi. Wiele razy spotykałem się z sytuacją, w której ktoś podejmował się jakiejś roli, a potem dość szybko z niej rezygnował. Ten i ów może nawet przez całe lata był potem zadowolony z tego, że pomógł podziemiu. Z jednej strony faktycznie tak było, pomógł. Tylko że dla tych, z którymi się kontaktował, pojawienie się takiego sezonowego konspiratora oznaczało ich dekonspirację przed kolejnym człowiekiem. Jeśli ktoś odchodzi, odchodzi z wdrukowaną w pamięć listą adresów, kontaktów. Ci, z którymi działał, wiedzą, że o ich mieszkaniach, skrzynkach kontaktowych czy drukarniach wie kolejna osoba. Osoba, która najprawdopodobniej nikomu o tym nie powie. Najprawdopodobniej. A jeśli po tych kilku latach takich osób, które się wycofały, jest już wiele, to też wiele osób po zerwaniu z podziemiem cieszących się względnym bezpieczeństwem zna szczegóły działalności innych. Świadomość, że po mieście chodzą dziesiątki kojarzących twój adres, na przykład z ośrodkiem dystrybucji wydawnictw organizacji ściganej przez służby paru krajów bloku komunistycznego, nie należy do doznań komfortowych.